To skoro jeszcze nie mam zamontowanej kamerki na motocyklu, to tylko powiem, że jest dzień trzeci, jest środa rano. 9:27. 9:30 i ruszam z tego hotelu Fairby Inn Betty Hill.
I przerwa. Wiatr wieje, więc... I plaża bardzo ładna jest. A teraz bardzo ciekawa instrukcja obsługi korzystania z toalety.
Kolejny room tour. Tym razem jesteśmy w Ullapool. Malutki pokoik. Pojedyncze łóżeczko. Telewizor, ręka dla skali. Jest dobrze. Lodóweczki nie ma. Czajnik jest. Czajnik, herbatę można sobie ogarnąć. I łazienka. Kabina. Kibelek i umywalka. Tyle. To by nie była Szkocja, nie? Jeszcze pół godziny temu, no o której ja przyjeżdżam? Pół godziny temu. No słońce świeciło, super pogoda, ciepło mi było, a teraz? To był mój pokój. Same jedynki tutaj chyba sami kolesie na motorach są. Ojejku, jejku. Kurwa, mi się zjebał. O, i tu jest tak. O, tu można jarać zajebiście. No. I tam za tym vanem niebieskim ja stoję. Kanapeczka. Oh yeah. Zbliżamy się do recepcji. Co tu mamy? Recepcja. Ludzie na recepcji. Pada. Za pół godziny ma przestać padać, więc za pół godziny jak tylko przestanie padać, to idę sobie coś zjeść, a póki co idę na piwo. Siedzę sobie w barze, nawet nie w barze, restauracji. No, zjadłem sobie rybkę, salmona, łososia. Haggis sobie zjadłem bonbon. Super, wszystko fajnie, pogoda. Pogoda jest taka, że <clears throat> to pokazuje telefon. 14 stopni, no dobra, no 14, ale generalnie pełne słońce, tak? Sztos. Pa, pa, pa.
Pełne słońce. Tam też w oddali pełne słońce. Szkocja. Pojedzone, popite, zapłacone. A teraz jesteśmy na... Ja jestem na terminalu Ullapool. Czy ja mogę tutaj wejść? No. Taki terminal. Tak to wygląda. Pchnijmy tej. Proszę bardzo. Dokąd? Caledonian MacBrayne. Stornoway. Nie mam pojęcia, gdzie to jest. A tutaj ta mapa. Ullapool. Ale czy ja tutaj coś rozpoznaję? Nie wiem. Wydaje mi się, że hotel jest gdzieś tu. To jest taka mapa. Chujnie mapa. Ale plażę mają zjebaną. Typowo taką. <laughs> Nie taką jak tam byłem wczoraj i dzisiaj mijałem. A kamienie! Dobra, nie wiem, czy to był dobry pomysł. No ale... Kurwa, czegoś nie robi dla ujęcia. Check this out. No chuja będzie widać. A to jest ten terminal z drugiej strony. Zaraz wezmę telefon i zrobię zdjęcia. Okej. Więc przeszedłem naokoło Ullapool. Do za dużego szału to tutaj nie ma. Myślałem, że będzie więcej miejsc, gdzie można coś zjeść, wypić. W tle to hotel mój. Tam śpię dzisiaj. Nie wiem. Chyba idę jeszcze na browara tutaj u mnie w hotelu i idę do pokoju. Poprawka. Znalazłem bar. Jeden, jedyny bar tutaj, który jest. Bar typowo, nie restauracja, bar. Bo wczoraj doczytałem o tych Makajach. Tam na tym cmentarzu, co tak było dużo tych... Co drugi grób Makaj. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam też jest Makaj. Tu w Szkocji, a już w ogóle w tej północnej Highland, tam gdzie tu ja jestem, to tutaj było zawsze w chuj klanów. Różnie się nazywają. Jeden z bardziej popularnych to Mackenzie na przykład. Ale te Makaje to też niby byli jacyś silni.
No i co? I tyle. <laughs> No a tam jest ta stacja Jet. Nie wiem, czy stąd widać, jeśli nie, to powiem. Funt 47 powiedzmy. Co nie jest wcale jakoś dużo. Ostatnio chyba tankowałem za funt 55. To było w okolicach Durness. A najdrożej jak płaciłem, to płaciłem na autostradzie funt 70 coś. A tutaj wcale nie mają jakoś super, super drogo. Ja ogólnie spodziewałem się, że tutaj będą w chuj ceny takie wystrzelone w kosmos, ale wcale nie. Widać, no funt 47 to nie najgorzej, nie? Cena. Więc jutro zatankuję i kupię sobie jakieś kanapeczki na drogę i coś do picia. A tu proszę, tęcza znowu. Pa, pa, pa. Robię zdjęcie z telefonem, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, już coś wiem. No, że to jest hotel. I to jest bar przy hotelu. I do tego tam ina, jakiś tam inn był. I tam też widziałem, że ludzie piją piwo, więc idę się tam napić. Wracam do hotelu. A tu się sytuacja troszkę zmieniła. Z 3 motocykli zrobiło się 13, tak nie więc. No nic to. Może jeszcze piwko, chipsy i powoli spać, mimo że ura słońce w pełni teraz.